Dzień dobry, witam serdecznie moi kochani, z tej strony nieantyfan, a w dniu dzisiejszym moja krótka opinia, recenzja na temat ostatniego smartfona od Apple, czyli iPhone sześć S. Serdecznie zapraszam. Zacznijmy może, moi drodzy, od pokrótce pudełka, a mianowicie już pudełko samo omawiałem w filmie dotyczącym porównania iPhone'a sześć S oraz iPhone'a sześć, dlatego chciałbym się może skupić na tym, co znajdziemy w środku, a znajdziemy <laughs> dokładnie to samo, co znajdowaliśmy w dotychczasowych modelach, czyli w iPhone'ie pięć, iPhone'ie pięć S, iPhone'ie pięć C, sześć, sześć Plus i sześć S Plus, mianowicie słuchaweczki AirPods, ładowareczka oraz standardowy już od iPhone'a pięć, czyli od roku dwa tysiące dwunastego, kabel Lightning, no i z zawartości byłoby to tyle. Ok, lecimy dalej. Moi drodzy, ja nie chciałbym, może bym się nie wiadomo jak bardzo skupiać na technikaliach, mianowicie o grubości telefonu, ciężarze, wysokości, bo tą kwestię już omawiałem podczas porównywania iPhone'a sześć S oraz iPhone'a sześć. Ja bym bardziej wolał się skupić po prostu na feelingu użytkowania tego telefonu. No i powiem tak, może zacznę troszeczkę na temat minusów tego telefonu. Powiem Wam tak, moi drodzy, jeżeli chodzi o feeling z użytkowania tego telefonu, no jest fajnie, jednakże powiem Wam szczerze, że nie jestem do tej pory poprzez użytkowanie iPhone'a sześć, sześć Plus i teraz iPhone'a sześć S nie jestem przyzwyczajony do tej bryły telefonu, ponieważ no chcąc czy nie chcąc, ten telefon no jakby trochę się ślizga w dłoni i nie jest zbyt stabilny, więc no tutaj etui wcale nie musi być elementem, który ma chronić ten telefon, a raczej poprawiać chwyt tego telefonu i dlatego właśnie etui stosuję w tym telefonie. Słuchajcie, odnośnie jeżeli chodzi o wielkość tego telefonu, to jest wielkość w sensie wyświetlacz cztery przecinek siedem cala, to jest dokładnie to samo, co jest w iPhone'ie sześć. Dla mnie jest to najbardziej komfortowa wielkość, jaka może być, no co niestety w porównaniu do iPhone'a sześć S Plus i iPhone'a sześć Plus odbiło się baterią, no ale o tym za chwileczkę. Tak jak mówię, sam feeling z użytkowania tego telefonu jest bardzo fajny. Oczywiście jesteśmy w stanie używać ten telefon jedną ręką, w razie czego podwójne tapnięcie w Touch I D i już jest po sprawie. Zresztą było to w iPhone'ie sześć, więc nie ma za bardzo co się, e, skupiać na tym. Tak czy siak feeling z użytkowania tego telefonu jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. No dobra, moi drodzy, teraz chciałbym, żebyśmy pokrótce tą recenzję podzielili na dwie części. Pierwsza część będzie dotyczyć achów, echów i zachwytów na temat tego, co pojawiło się nowego, fajnego w nowym modelu iPhone'a sześć S, a drugą część poświęcimy na te kwestie, które no, nie za bardzo mnie personalnie ruszają albo po prostu kują. Okej, no to może zacznijmy od tego, co według mnie jest fajne, bo ja nie będę powtarzać tego, co już było w przypadku e, ostatniego filmu, czyli porównania sześć S z szóstką.
Ogólnie, bardzo ogólnie chciałbym powiedzieć, dlaczego warto wymienić ten telefon, a dlaczego nie warto go wymieniać. Dlaczego warto? Moim personalnym zdaniem, po pierwsze, e, mam tutaj na myśli trzy D Toucha, trzy D Toucha, czyli taki powiedzmy jabłkowy, iPhone'owy, ulepszony Force Touch zastosowany w MacBookach Pro oraz MacBooku dwa tysiące piętnaście oraz w Apple Watchach. Słuchajcie, dzięki temu no na pewno znacznie ułatwia nam to życie. Tak, wszystkie aplikacje systemowe są już przystosowane do nowego trzy D Toucha, dzięki czemu no w znacznym stopniu nam to wszystko ułatwia, mianowicie ekran działa, reaguje na nacisk, e, na powierzchnię roboczą telefonu. To jest pierwsza rzecz, która bardzo mi się podoba, no i to jest jakiś tam wyznacznik nowego iPhone'a sześć S. Co drugie jest fajne, a drugie jest fajne na pewno znacznie szybszy Touch I D. Moi drodzy, jeżeli ktoś z Was użytkuje iPhone'a sześć, spróbujcie sobie zablokować ten telefon i poprzez szybkie kliknięcie odblokować ten telefon. Ja robiłem testy, porównywałem to z szóstką swojej dziewczyny, mi się nie udało, może Wam się uda, tak czy siak trzy D Touch jest piekielnie szybki, piekielnie szybki i to jest na pewno ogromny plus. Co też jest na plus? Mianowicie to, że telefon ma aparat dwanaście megapikseli. Po raz pierwszy Apple wprowadza dwunasto-megapikselową przesłonę aparatu, dzięki czemu no, rozdzielczość zdjęć jest jeszcze większa. Czy widać różnicę? Może i widać, ale przy większych rozdzielczościach, gdy oglądam sobie na jakimś telewizorze cztery K, no to faktycznie różnica będzie. Jeżeli miałbym to wydrukować na dużym, e, billboardzie, też byłoby to widoczne. A jeżeli będę to porównywać tak po prostu na odczep się w telefonie, nie wielkich różnic nie będzie widać, tak samo jakichś ogromnych różnic nie ma w przypadku robienia zdjęć nocą. Dodatkowo sam procesor, powiem Wam szczerze, ja byłem bardzo usatysfakcjonowany z szybkości działania procesora A osiem zastosowanego w iPhone'ie sześć oraz iPhone'ie sześć Plus. Mamy tutaj A dziewięć, taktowanie zegara jeden osiemdziesiąt pięć gigaherca. Jest szybko, jednakże mam wrażenie, że główna szybkość, jaka tutaj jest, jest głównie, e, zastosowane, jest, jest w ogóle ta szybkość jest głównie, e, spowodowana dwoma, e, gigabajtami pamięci, pamięci, e, RAM, tak? Po raz pierwszy w iPhone'ie pojawiły się dwa gigabajty pamięci, wcześniej było w Airze dwójeczce, więc to w znacznym stopniu, mam tutaj na myśli głównie chyba, e, mam tutaj na myśli głównie, mm, zakładki, przyspiesza i naprawdę działa to bardzo, bardzo dobrze. To teraz może to, co mi się nie podoba. Samsung w pierwszym kwartale, już nie pamiętam, w pierwszym czy drugim kwartale dwa tysiące piętnastego roku wprowadził do swojej oferty Samsunga Galaxy S sześć oraz Samsunga Galaxy S sześć Edge które nie mają możliwości rozbudowy telefonu poprzez kartę pamięci, tak? Jednakże zrobił bardzo fajny myk, mianowicie wprowadził trzydzieści dwa gigabajty pamięci wewnętrznej. W przypadku Apple, w przypadku nowych iPhone'ów, takowej możliwości nie ma, taki myk nie został zastosowany, czyli mówiąc krótko, jedyne wersje, jakie możemy zakupić, jest to wersja bardzo mała, szesnaście gigabajtów pamięci, dodatkowo sześćdziesiąt cztery oraz sto dwadzieścia osiem. I powiem Wam tak, dla mnie szesnaście giga, biorąc pod uwagę to, jak dużo zajmują filmy kręcone w cztery K w, przez nowy model iPhone'a sześć S, szesnaście giga jest to stanowczo za mało. Czyli pierwsza rzecz, która mnie boli, e, uważam, że Apple już powinno wprowadzić wersję trzydziestodwugigabajtową, zastępując ją wersją, e, zastępując szesnastkę wersją trzydziestodwugigabajtową, bo na pewno dla mnie i mam wrażenie dla wielu innych osób trzydzieści dwa gigabajty były najbardziej optymalnym rozwiązaniem. Wiecie dobrze, że użytkuję jabłka. Mam ich trochę, co nie zmienia faktu, że nie mam zamiaru ciągle mm, chwalić Apple za wszystko, co zrobi, tak? No jestem trochę innym użytkownikiem. Słuchajcie, chciałbym jeden temat poruszyć, który, o którym już wspominałem na początku. Telefon jest cięższy, telefon jest grubszy, telefon jest o zero przecinek dwa milimetra większy. I teraz coś mi się nie podoba w przypadku polityki Apple. Zawsze Apple chwali się na swoich konferencjach tym, że nowy MacBook jest jeszcze cieńszy, nowy iMac jest super cienki, grubość ramek jest taka i taka. Nowy iPad jest super lekki i super cienki. No i teraz po znacznie lżejszej szóstce, węższej oraz jednocześnie chudszej, Apple wprowadza, pogrubia swoje, swojego następnego smartfona. Jest oczywiście to spowodowane, spowodowane nowym aluminium, aluminium siedem tysięcy oraz zastosowaniem technologii trzy D Touch, żeby była tam no, ta powierzchnia, przez którą no, przyciskamy ten ekran, tak? I to jest, i to jest oczywiście faktycznie zrozumiałe. Jednakże nie jest dla mnie do końca zrozumiałym faktem, że Apple, tak jak mówię, jakby się troszeczkę pogubiło w tym wszystkim, no to moi drodzy, albo odchudzamy i ciągle chwalimy się odchudzaniem, albo teraz za wszelką cenę staramy się przykryć e, niedoskonałości w postaci tego, że telefon został pogrubiony, telefon zwiększony ciężar i e, przez telefon jeszcze dodatkowo e, dwa milimetry jest wyższy. Dlaczego o tym mówię, tak? Bo mi personalnie użytkowanie tego telefonu nie przeszkadza, bo to jest, jeżeli nie mamy dwóch telefonów w dłoni, szóstki i sześć, sześć S A, nie widzimy różnicy. Ale mogą się pojawić takie sytuacje, jak w przypadku Czarek z kanału Apple Reviews kropka P L. Słuchajcie, Czarek na przykład kupił sobie etui wraz z ładowarką. No i to etui z ładowarką, które też trochę pieniędzy kosztowało, niestety nie pasuje na sześć S, tak? Oczywiście te elastyczne obudowy, te bardziej elastyczne, te bardziej miękkie, te bardziej rozciągliwe będą pasować, ale w przypadku takich sztywnych obudów pokroju, na przykład właśnie takich obudów z powerbankiem, to nie będzie pasować. Co się z tym wiąże? Znowu, jeżeli ktoś już coś takiego zakupił, będzie się to wiązać z dodatkowymi kosztami. Dobra, słuchajcie moi drodzy, jeszcze jeden taki element, który ni to mnie ziębi, ni to mnie grzeje, mianowicie zmniejszona pojemność baterii z tysiąca ośmiuset miliamperogodzin do tysiąca siedemset circa about. Słuchajcie, najlepszy wynik, jaki wykręciłem na przestrzeni ostatnich e, ośmiu dni, to ja pozwoliłem sobie to zanotować, zobaczcie. Wyciągnąłem z tego telefonu dwadzieścia cztery, prawie dwadzieścia pięć godzin w gotowości, czyli nie był kompletnie podłączany pod kontakt, a w użyciu był prawie dziewięć godzin. No i powiem Wam szczerze, moi drodzy, że bardzo podobne wyniki wykręcane są na iPhone'ach sześć. No, znajomi na Twitterze pokazywali lepsze wyniki nawet na pięć S. Tak czy siak, nie zmieniło się zbyt wiele względem tego, co było w iPhone'ie sześć. No to w kwestii podsumowania, czy warto wymieniać iPhone'a sześć na iPhone'a sześć S? No i teraz śpieszę z wytłumaczeniem. Jeżeli użytkujesz iPhone'a cztery, cztery S, pięć, pięć S, a masz pieniądze, rozważ ten zakup. No na pewno w przypadku cztery, cztery S to na pewno. Jeżeli jednak masz szóstkę, a nie jesteś geekiem, a nie jesteś osobą, która ma nadmiar pieniędzy, to możesz sobie śmiało darować zakup sześć S. Tak jak już mówiłem w przypadku porównania sześć S z szóstką, sześć S jest to tak jak każdy model S-ki wykoksowana poprzednia generacja. Więc jeżeli mielibyśmy wydawać te, w tym przypadku w wersji sześćdziesięcioczterogigabajtowej, no trzy tysiące pięćset, trzy tysiące sześćset złotych, to zastanówmy się trzy razy, bo naprawdę, naprawdę to jest fajna ewolucja, ale zapomnijmy tutaj o jakiejkolwiek rewolucji. Z ogłoszeń duszpasterskich, moi kochani, bardzo Wam dziękuję za, za to, że jesteście ze mną, tak? Ponieważ w dniu dzisiejszym skoczyła mi bardzo fajna, ładna liczba tysiąc czterystu subskrybentów. Za to, moi drodzy kochani, bardzo Wam bardzo dziękuję. Dziękuję za wsparcie, za pomoc.
Co jeszcze chciałbym Wam powiedzieć, to to, że w przyszłym tygodniu na kanale planuję zrobić porównanie MacBooka Pro model dwa tysiące piętnaście w wersji podstawowej wraz z MacBookiem Air dwa tysiące piętnaście również w wersji podstawowej. Kilka takich porównamy sobie elementów, czy to benchmarkowych, czy to w jakichś tam programach graficznych, czy dodatkowo podczas po prostu użytkowania codziennego MacBooków, więc to planuję zrobić w następny weekend. No i dodatkowo dzisiaj dostałem informację z taką prośbą, mianowicie, żeby pozdrowić Kasię, więc serdecznie pozdrawiam, bo wiem, że chciała, wiem, że prosiła, więc serdecznie pozdrawiamy Kasię z D K Marketing. Słuchajcie, z mojej strony, kochani, byłoby to wszystko. Ja dziękuję serdecznie za ten kolejny odcinek. Jeżeli film się podobał, bardzo poproszę łapeczkę w górę. Bardzo, ale to bardzo mnie to motywuje i nakręca do działania, żeby wreszcie te filmy były lepsze, żeby ten dźwięk był jeszcze lepszy, no i żebyście byli usatysfakcjonowani, zadowoleni z tego, co oglądacie u mnie na kanale. Dziękuję serdecznie, miłego, spokojnego popołudnia. See ya!